Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Podstawą ostrosłupa jest kwadrat A B C D. O boku cztery. Krawędź boczną D S, krawędź boczna D S jest prostopadła do podstawy, tak jak widzimy na rysunku. I ma długość trzy. To jest jednocześnie też wysokość ostrosłupa. Pole ściany B, B C S tego ostrosłupa jest równe B C S, czyli mamy tutaj tego. I teraz tak, jak to policzyć? Tu jest trzy, tu jest cztery, kochani. Tu jest kąt prosty, więc z Pitagorasa wyjdzie nam, ale ta czwórka wyszła dziwna. Ta krawędź ma cztery, ta sama co ta na dole. trzy, cztery, to ta będzie miała pięć z Pitagorasa. trzy do kwadratu dziewięć, cztery do kwadratu szesnaście. Razem daje to dwadzieścia pięć. No i pierwiastek dwudziestu pięciu mamy piąteczka. I to już mamy ten bok tutaj. I dalej. B S jest tutaj cztery. Nie mamy tylko tego S B. A to możemy policzyć tak, że sobie tutaj przekątną podstawy walniemy. To już przerysuję ten trójkąt dorysowany S D B. Tutaj S S D B. Kąt prosty mamy. Ten kąt prosty to będzie tutaj. Taki, o, ten duży taki kąt prosty. I teraz przekątna będzie miała tu cztery pierwiastki z dwóch, bo to jest przekątna kwadratu o boku cztery, dlatego ma cztery pierwiastki z dwóch, trzy jest wysokość, a S B, długość właśnie tego, będzie, kochani, z Pitagorasa. trzy do kwadratu jest dziewięć, plus cztery pierwiastki z dwóch do kwadratu, kochani, to się liczy tak. cztery do kwadratu jest szesnaście, a pierwiastek z dwóch do kwadratu jest dwa, czyli jak podniesiemy całość do kwadratu, mamy trzydzieści dwa, czyli będzie dziewięć plus trzydzieści dwa równa się czterdzieści jeden, czyli ten długość S B jest pierwiastek z czterdziestu jeden. I teraz, i teraz musimy policzyć pole tej ściany, ale tutaj moglibyśmy też policzyć wysokość sobie puścić, ale nie wiemy, czy jest równoramienny, no nie wiemy tego, to fakt. Ale jak mamy długość tutaj pięć i tu jest ta pierwiastek czterdzieści jeden, to możemy, kochani, tylko nie wiemy, jaki tu jest kąt. A, ale proszę Państwa, przecież tu będzie kąt prosty, bo to będzie leciało wzdłuż. Czyli tak naprawdę nie musieliśmy tego liczyć, nie jest nam potrzebne, tylko wystarczyło zauważyć, że tam będzie kąt prosty i będzie jedna druga razy cztery razy pięć, a to jest dziesięć i to jest pole tego trójkąta. I odpowiedź B jest prawidłowa, e, bo tu jest kąt prosty, jeżeli mm, musicie sobie to wyobrazić Państwo, że jak tutaj jest kąt prosty i jest na tej płaszczyźnie pod kątem prostym ta ściana S D C, to ten trójkąt tutaj S C B też będzie miał tutaj kąt prosty. Musi, musi mieć. Także tego jednego nie zauważyłem na początku. Dziękuję serdecznie za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków.